Witam Was wszystkich. Znajdujemy się dzisiaj na łowisko Rotmanka. Mamy piątego marca. Marek już w tej chwili ma wyholowane dwie ryby. Pogoda nam dopisuje. Mamy dwa trzy stopnie na plusie. Właściciel skuł nam lód, abyśmy mogli sobie dzisiaj połowić. No co, zapraszamy dalej. Mamy pierwsza ryba w holu. I...
Masz, bo tu jest drugi.
O, jeszcze mówi, bierz, bo jest druga ryba. Holuję rybę, nie widać, trochę pod słońcem. W sumie mamy dwie ryby na dwóch wędkach. Druga została wstawiona do... I mamy pierwszego karasia. Marek złowił. A druga wędka, jak widać, ugina się, bo na niej też jest ryba. Za chwilę Marek wyciągnie. Pokaż, Marku. O, i piękny, ładny karaś.
Pięknie w dolną wargę. Pokaż tutaj. Otwórz buźkę.
Haczyki bezzadzierowe, ale widzę i tak problem z wyciągnięciem.
O.
Okej.
Proszę bardzo.
I pierwszy jest. Ładna sztuka. Wraca do wody.
Ja.
Marek, to zostaw, teraz weź tą drugą wędkę, bo ona się ładnie też ugina nam.
No to.
<laughs> Mówię, wstawiłem ją do boksa,
Jakbyś mógł podać. Jakbyś mógł podać.
bo mówię, nie nagram dzisiaj nic. Wezmę teraz w tej chwili wędkę i podam ją, aby mógł wziąć, wyciągnąć.
Prawowity właściciel.
Ta, prawowity właściciel wędki.
Jest chyba karp. Tak, nie.
No i mamy znowu drugiego karasia. No i mówią, że nie idzie połowić ryb w marcu, gdzie był mróz w nocy.
Wyżej chłopaka. Się nie męczy. O. Cyk.
Zadowolony, co Marek? Już dwie ryby masz, a ja żadnej.
Dwie pierwsze rybki. To cieszy. Jak zwykle przyjaciół z Ambera na tym łowisku trzeba nauczyć łapać.
Tak, trzeba nauczyć.
Ale się zapił.
Nie wpychaj mu tak palcem.
Nie mogę złapać haczyka. O.
O, jest. Jak widzicie, kolor fioletowy.
O, udał się, proszę bardzo.
I wrócił do wody.
Wypuszczamy.
No i kolejna ryba. Marek dzisiaj nie daje za wygraną.
Spięła się tu.
Spięła się?
Spięła.
No trudno. Będą następne ryby. Marek jak się czuje, zadowolony?
Bardzo sympatyczne wędkowanie, cieplutko, w miłym towarzystwie. To najważniejsze.
Co stawiasz? Karaś? Chyba karaś, co?
Ciężko powiedzieć, bo obraca się grzbietem. Ale chyba karasu.
No coś tam jest z drugiej strony. Na spinning łowią. No zobaczymy, co tutaj będzie. Ja stawiam na karasia.
Karasu to delikatnie idzie.
Łowimy w ogóle na inne, każdy z nas zanęty i przynęty. Jak widać, Marka towar owocuje, a mój nic. Jak na razie zobaczymy. No i mamy oto następnego.
Karasek.
I o, trzeci to już, nie? Sam kolor, co ostatnio?
Jest. Oj.
Dobra, ląduję do wody.
Proszę, jak pięknie pracuje. Co to za kijek, Łukasz?
Acolyte Drenan trzy zero pięć plus. Oczywiście mój ulubiony kołowrotek Dave'y.
Ja przepraszam, bo ja już mam branie.
Też masz branie.
Ale nagramy najpierw Łukasza hol. Tu damy radę, zdążymy. Zatniemy rybkę delikatnie. Niech posiedzi. Nie damy jej luzu. Przepraszam. O, proszę bardzo.
No. Weź podbierz mi, bo ja podbieraka nie wziąłem.
Karasio, proszę bardzo. Człowiek na rybach nie wziął podbieraka. Podbieramy.
Mamy, jesteśmy na tym samym stanowisku, więc
Proszę bardzo, proszę odczepić rybkę.
więc stwierdziłem, że nie będę moczył swojego. Wystarczy jeden.
O, proszę bardzo, jaka ekonomia.
Ekonomia musi być, nie? Kulkę zmieniłem, zmieniłem na to, co używa Marek. I od razu było branie. Ewidentnie widać, że ta przynęta działa, bo od razu po zarzuceniu trzydzieści sekund i było branie. No i co? Łowimy dalej. No i Marek znowu ciągnie. Jest to czwarta jego ryba, ja tylko jedną. Więc mamy razem już pięć. Ile minęło? Z dwie godziny? Jak jesteśmy? Może nawet nie, co? Z półtora. To gdzieś w granicach półtora godziny mamy złowionych cztery, teraz piąta w holu. Wydaje się, że to będzie też karaś, bo po tej szczytówce to widać, że to raczej nie będzie karp. Spiął się, o. No, czyli mamy cztery. Mamy cztery złowione. Marek skupiony. Cisza nastała.
Widzę, jak trzeba. Żeby się zmęczył. No, w tej porze to tak. Może przy dnie idzie.
O, zaczął brzeg, brzeg zobaczył i
Weźmiesz pobierać? Zobaczymy, może się uda.
O, ładny. Ładny karpik.
Może się uda.
Ale bestia.
Perfekcjonista w każdym całym. Nie, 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 nie.
Nie, doły, weź do góry.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, stary.
Spokojnie, stary, spokojnie. Wypniemy cię. Pięknie cię wypniemy. Już wyszedł? Wyszedł?
Wyszedł.
Wyszedł. Nie, nie wyszedł.
Nie, nie wyszedł.
Haczyk bezzadziorowy, zobacz, ach, jak siedzi mocno, nie w tym.
Masz go zadziorem czy bez?
Bez.
Bez, bez zadziora.
Ciągnij sobie.
Bez zadziora, zobacz jak siedzi. Skubany. Bardzo twardy się wbił, nie? Patrz, nie mogę wyciągnąć go. Pieruna. Centralnie w te twarde. Dobra. Uklękniemy, Łukasz może ładne zdjęcie zrobi.
Pewnie. I oto wraca karpik do wody.
Jest z takiego dystansu, to wiesz. Dawaj, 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 dawaj.
No, już powoli, powoli. Ależ piękna sztuka.
Żeby bardziej po...
Wspólnie. No, muszę wam przyznać, że żeście wspólnie wypracowali chyba tą rybę, co?
Oczywiście. Proszę bardzo. Można sobie ją zobaczyć. Położymy kijka.
Piękna ryba.
Taki klocek.
No i oto taka ładna sztuka. Marek, jak wrażenia?
No, piękna ryba. Dzisiaj kolejna. Jedna nam się taka też duża spięła. Zaraz ucieknie.
Rybka wraca. No, z siedem kilo osiem musi mieć. Na pewno ma. No, odpływaj, odpływaj, rybko.